Wyobraźcie sobie, kochani, że wielu użytkowników Facebooka, którzy prowadzą działalność podobną do mojej, czyli tworzą reklamy na pozyskiwanie kontaktów dla swoich klientów, tworzą dla swoich klientów reklamy lead generation, systematycznie piszą pod moimi reklamami, że lead adsy to jest najgorszy syf, jaki może być i nie da się generować z lead adsów kalorycznych leadów. No i ja nigdy nie wiem, jak mam reagować na takie komentarze, bo ja dla swoich klientów promuję naprawdę drogie usługi za pomocą prostych reklam, bo promuję, bo promuję kredyty hipoteczne, kredyty inwestycyjne, leasingi na maszyny rolnicze. No i moi klienci są zadowoleni z tych wyników, są zadowoleni z wyników tych słabych reklam. No ja naprawdę nie wiem, co ja mam takim osobom odpisywać, które zamiast robić poranny jogging, robią sobie poranny spacer po moich profilach i obrażają mnie oraz moją działalność. Więc stwierdziłem, że po prostu podzielę się z wami oraz podzielę się z tymi sfrustrowanymi osobami kilkoma wskazówkami, w których zdradzę wam, co robię, że pozyskuję tłuste leady na drogie usługi za pomocą prostych reklam na Facebooku. Hej, cześć, siemanko, ja jestem Piotr Stypek Stypiński i na co dzień zajmuję się tworzeniem facebookowych reklam lead generation, czyli reklam na pozyskiwanie kontaktów, a w tym filmie zdradzę Ci cztery sekrety, tylko niech one zostaną między nami, ok? To jest sekret ode mnie dla Ciebie, nikomu o tym nie mów. Zdradzę Ci cztery takie małe sekreciki, które wpływają, że jesteśmy w stanie generować takie wyniki. Więc przechodzimy do sedna. I sekret numer jeden jest taki, że leady na drogie usługi będą leadami drogimi. I to normalne. Takie leady są nominalnie drogie i to jest normalne. Wiele osób, zaczyna, które zaczyna promować drogie branże, nastawia się na to, że w branżach typu kredyty, nieruchomości będą miały leady po dwadzieścia trzydzieści złotych, bo w momencie, kiedy promowały tańsze branże, jak na przykład beauty, fitness, tatuaże, to były leady po dwadzieścia trzydzieści złotych. I one myślą, że jak zrobią sobie, będą promować jakąś inną usługę, w sensie usługę droższą, to te leady nadal będą w tych widełkach dwadzieścia trzydzieści złotych. A to jest błąd, kochani, bo to tak nie działa. <clears throat> Spójrz na przykład. Ja obecnie mam projekt, w którym promuję kredyty inwestycyjne dla firm z obrotem rocznym minimum siedem milionów złotych. Ok? Czyli musisz, że, żeby skorzystać z takiego kredytu, twoja firma musi mieć minimum siedem baniek obrotu rocznie. Ok? To nie jest specjalnie mało. No jak pewnie się domyślasz, takie, ta, takie firmy, które mają siedem baniek obrotu rocznie, no takich firm nie prowadzi co druga osoba na ulicy, którą się spotyka, ok?
No i właśnie to bardzo mocno zawęża nam krąg poszukiwań. To drastycznie nam zawęża krąg, krąg poszukiwań, a to wpływa na cenę leada. Wpływa na to, że te leady są drogie. Bo taki lead na, ten, na kredyty, o których wspominam, na kredyty inwestycyjne, taki lead kosztuje nas od trzystu pięćdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu złotych. A sam koszt pozyskania klienta to nawet cztery kafle, czyli musimy wydać cztery tysiące złotych, żeby pozyskać jednego klienta. No i wielu osobom taka informacja odcina tlen. Wiele osób, jak słyszy lead za czterysta pięćdziesiąt złotych, koszt pozyskania klienta za cztery tysiące złotych, totalnie jakby te osoby miękną, ok? Jakby odcina im to tlen. Nie wiem, ile razy powiedziałem ok w tym filmie, niech ktoś w-, zliczy i napisze w komentarzu. Tylko pytanie, czy zapłacenie cztery tysiące złotych za klienta, który, z którego możesz mieć nawet sto tysięcy złotych prowizji netto, to dużo? No właśnie nie. A wiele osób, jak widzi w menedżerze reklam koszt za leada na poziomie stówki, no to nie wytrzymuje psychicznie, mówi, że Facebook to gówno, no i obraża się na rzeczywistość. Więc wskazówka numer jeden, pamiętaj, że takie leady są nominalnie drogie i to normalne. Mówiąc takie leady, to mówię tłuste leady na drogie usługi, czyli lead kwalifikowany. Sekret numer dwa, targetuj odpowiednim komunikatem. Musisz dokładnie wiedzieć, czego chcą twoi klienci, których chcesz pozyskać i zachęcić ich czymś, co jest dla nich naprawdę, naprawdę atrakcyjne. Przykład? Jeśli robisz reklamę w stylu pozyskam dla ciebie klientów na dwadzieścia tysięcy złotych netto w kolejne trzydzieści dni, to ten komunikat będzie atrakcyjny, ale tylko dla osób, które jeszcze nie robią dwudziestu, dwudziestu tysięcy złotych netto w trzydzieści dni i zasadniczo jest to dla nich bardzo, bardzo odległy cel, jest to dla nich coś odległego. No bo jeśli ktoś ma sto tysięcy złotych netto przychodu miesięcznie, płaci dziesięć tysięcy złotych netto za leasing swojego samochodu, za leasing swojej Panamery, to dla niego dwadzieścia kafli netto przychodu miesięcznie jest po prostu słabą propozycją wartości. On nie widzi sensu zgłaszać się do ciebie, bo wie, że usługa, którą promujesz, nie rozwiązuje jego problemu. Jeśli ty masz problem z tworzeniem reklam, które generują kwalifikowane leady, to mogę ci w tym pomóc. Koniecznie sprawdź link w opisie, bo tam znajdziesz możliwość odblokowania dostępu do zamkniętej społeczności, do zamkniętego mastermindu, gdzie nauczymy Cię, jak tworzyć reklamy na pozyskiwanie kalorycznych leadów na drogie usługi. Odblokujesz dostęp do dwóch kursów oraz genialnej społeczności. Koniecznie sprawdź link w opisie. A my przechodzimy do punktu trzeciego. Punkt trzeci to kwalifikuj leady już na etapie formularza kontaktowego.
Kwalifikacja leadów jest na tyle ważna, że już nawet Facebook, to znaczy Meta Platforms, <laughs> zlitowała się nad nami reklamodawcami i dała nam dobrodziejstwo w postaci logiki warunkowej, czyli są to pytania, które pozwalają nam filtrować leady. <clears throat> I logika warunkowa, te filtrowanie pytań to jest naprawdę genialne narzędzie, ale wiele osób korzysta z tego bardzo niechętnie. Dlaczego tak jest? Nie wiem i się nie domyślam, bo logiki warunkowej warto używać zawsze. Zasadniczo nie wyobrażam sobie scenariusza, w którym nie da się użyć sensownie logiki warunkowej. W kampaniach lokalnych możesz zapytać o adres świadczonej usługi, to znaczy możesz zapytać, czy adres świadczonej usługi jest dla potencjalnego klienta odpowiedni. Hej kliencie, nasze usługi świadczymy przy ulica, przecinek miasto. Czy ten adres jest dla Ciebie ok? Odpowiedź tak, klient przechodzi dalej, to znaczy lead przechodzi dalej, formularz zostaje wysłany. Jeśli klient zaznacza, że nie, adres nie jest dla niego odpowiedni, to wyrzucamy taką osobę z formularza. No i <clears throat> lead się nie kwalifikuje, nawet do niego nie dzwonimy. We wszystkich rodzajach kampanii możesz zapytać o, do, o to, kiedy potencjalny klient chce skorzystać z usługi. Czy chce skorzystać w ciągu najbliższego miesiąca, najbliższych trzech miesięcy, a może dopiero za rok lub dwa lata. No i osoby, które zadeklarują, że chcą skorzystać z usługi w ciągu miesiąca lub w ciągu tygodnia, mają prawdopodobnie większą intencję zakupową, dużo chętniej skorzystają z usługi niż osoby, które zadeklarują, że chcą skorzystać za rok lub później. Albo osoby, które zadeklarują, że mają tylko pytanie. To taka sugestia. <clears throat> Więc warto użyć również takiego pytania i te pytania, tak naprawdę najlepszy sposób na zadawanie pytań jest taki, że jeśli jakieś pytanie powtarza się bardzo często po stronie klientów, yy, na przykład yy, pojawia się bardzo często pytanie, a ile czasu będę musiał poświę- poświęcać w ciągu tygodnia? No, cztery godziny. O, cztery, tyg- cztery godziny tygodniowo to za dużo. Dziękuję, do widzenia. Jeśli bardzo często powtarza się ten scenariusz, to zadajesz pytanie, czy masz cztery godziny tygodniowo, aby poświęcić na mój program? Tak, mam. Przechodzi? Nie, nie mam. Wyrzucamy takiego leada, brzydko mówiąc. W samym formularzu kontaktowym zadawaj pytania otwarte. I pytania otwarte muszą być zadane w taki sposób, aby odpowiedzi, które tam znajdziesz, pomogły Ci przeprowadzić bezbłędną pierwszą rozmowę z klientem. Możesz zadać pytanie, dlaczego klient chce skorzystać z usługi. I oczywiście klienci nie zawsze piszą w takich formularzach prawdę, ale jeśli dobrze zadasz te pytanie, dlaczego klient chce skorzystać z usługi, to będziesz wiedzieć, jaka jest prawdziwa motywacja klienta, jaki jest prawdziwy ból klienta i to od razu da Ci już jakiś pogląd, dlaczego klient się w ogóle zgłasza.
Możesz zadać pytanie: hej kliencie, co wiesz o tej usłudze, jakie masz doświadczenie z tą usługą? I to na przykład bardzo dużo powie Ci o tym, jakie klient ma wyobrażenie na temat usługi, którą świadczysz. Będziesz wiedzieć, czy klient w ogóle dobrze myśli, czy klient w ogóle zgłasza się po to, co tam sobie wyobraża, czy twoja reklama ma odpowiedni przekaz. Albo w drugą stronę, może ma jakieś negatywne przekonania, może wie, po co się zgłasza, ale ma jakieś negatywne przekonania dotyczące tej usługi i ty już będziesz to wiedzieć po tej krótkiej udzielonej odpowiedzi i będziesz przygotowany na konkretne obiekcje. I oczywiście tak zaprojektowany formularz z taką ilością pytań warunkowych i z taką ilością i z dużą, z dużą ilością pytań otwartych spowoduje, że leady będą drogie, ale o tym mówiłem w punkcie pierwszym, więc nie ma zaskoczenia. I punkt czwarty, wskazówka numer cztery, miej realne oczekiwania co do czasu i sposobu konwersji. Jeśli sprzedajesz drogie produkty, to mega złym pomysłem jest sprzedaż w pierwszym zimnym kontakcie przez telefon. Ja wiem, że wydaje się to dość logiczne, ale bardzo często spotykam się z tym, że tworzę dla jakiegoś klienta kampanię, weźmy te kredyty hipoteczne i wpada pierwszy lead i klient dzwoni i próbuje sprzedać kredyt hipoteczny w pierwszej rozmowie przez telefon. Nie zaprasza na, nie, nie, nie zaprasza na zbadanie zdolności kredytowej, nie zaprasza na pierwsze spotkanie, nie umawia się nawet na wideorozmowę, tylko próbuje w pierwszym kontakcie już sprzedać. Mówi o warunkach oferty, prosi o przesłanie dokumentów, bardzo intymne rzeczy podczas rozmowy z obcą osobą. Musisz pamiętać, że jeśli ktoś ma podjąć decyzję, której skutki będą zauważalne przez najbliższe kilka, a czasami kilkanaście lat, czy na przykład właśnie kredyt jest idealnym przykładem, to taki klient, który podejmuje tą decyzję, chce mieć pewność, że te skutki odczuwalne przez kilka albo kilkanaście lat będą dla niego pozytywne. A ty, jako osoba, która obsługuje leady, masz pomóc klientowi podjąć dobrą decyzję, a nie opchnąć mu coś na siłę tu i teraz. I właśnie co za tym idzie, czas podjęcia decyzji jest dłuższy i może trwać kilka miesięcy. No bo czym droższy, pro, czym droższy produkt, tym większe ryzyko, że utraci się zainwestowane pieniądze czy poświęcone pieniądze. Im droższy produkt, im, im dłuższe, im, im większy wpływ będzie miał na życie, tym dłużej trzeba przemyśleć ten zakup. Ten zakup jest mniej impulsywny. Dlatego normalne jest, że czas podjęcia decyzji o zakupie jest dłuższy i może trwać nawet kilka miesięcy. I mówię o tym, bo tak jak już wspomniałem, pracuję dużo z ekspertami kredytowymi i mega często spotykam się z podejściem, a tam chujowe te lidy twoje. Rozmawiałem z gościem już dwa razy po piętnaście minut przez telefon, a on nadal nie podpisał umowy o kredyt hipoteczny na dwadzieścia pięć lat. Nie da się tak pracować.
Stary, jeśli ty rozważasz zakup bluzy z Zalando za dwieście pięćdziesiąt złotych przez trzy dni, to dlaczego liczysz, że ktoś kupi od ciebie fotowoltaikę, kredyt, cokolwiek droższego po pierwszej rozmowie telefonicznej, kiedy on cię nigdy w życiu nie widział na oczy? Dlaczego tego oczekujesz od innych, czego sam nie robisz? O kurczę, to by było na tyle. Eee, szybko minął mi ten odcinek, bardzo dobrze się bawiłem. Mam nadzieję, że ty też. <clears throat> Więc słuchaj, tak naprawdę ten odcinek mógłby trwać w nieskończoność, ale wprowadź do swoich kampanii te cztery elementy, o których wspomniałem i zobaczysz drastyczną poprawę leadów. Jeśli chcesz więcej mojego wsparcia, to koniecznie sprawdź link w opisie. Jeśli masz jakieś pytanie, to napisz do mnie na Instagramie Digital Stypek, odpisuję na sto procent D M-ów, a teraz koniecznie obejrzyj film, który podpowiada się gdzieś obok mnie. Do zobaczenia w następnym filmie.